Brawo, Wojciech. I na co łapa łapaliśmy?
Na gumkę taty.
Na naszą gumkę nitro. Tak jest. O wujo, podaj szczypce. Zobaczcie, jakiego konia młody adept wędkarstwa złapał. Wojciech, uśmiech. <laughs> Super. Dasz szczypce? Musimy wyjąć, bo głęboko wziął. Piękny okonek. Brawo, Wojciech, jakie wrażenia?
Duży, ale taki gruby.
No, taki grubiutki, fajny. Czekaj, zobaczymy. Ła, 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 lata tacie. <laughs> Czekaj, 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 czekaj.
Po, po parę minutach rzuciłem, to był mój trzeci rzut tutaj i po prostu tak mocno wziął przy pontonie, to łatwo go było wyciągnąć już.
Trzymaj. Trzymaj wędkę. Okej. Super, wyciągamy, zaraz wam puk.
Natomiast sobie poczułem tutaj przy pontonie, że już mi tak coś szarpnęło, to mówię, nie wiem, to gląd pewnie. No i
Ale mocno. O, słuchajcie, zobaczcie. Nitro piąteczka od Robfisha, tak? Jakie gumy są najlepsze?
Robfisha.
Tak jest, proszę bardzo. Okoń jest, wraca do wody.
Pokaż po...
Ale będzie następny.